Z dzisiejszej Ewangelii jest to Ewangelia według świętego Marka, 4 rozdział, wersety 35 do 41. Owego dnia zapadł wieczór, rzekł do nich: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali, tak jak byli w łodzi. Także inne łodzie popłynęły z nimi. Nagle zerwał się gwałtowny wicher. Fale biły w łódź, tak że łódź już się napełniała. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On powstawszy, zgromił wicher i rzekł do jeziora: milcz i ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili między sobą: kim on jest właściwie, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne? Sytuacja w dzisiejszej Ewangelii jest taką sytuacją właściwie dość dramatyczną, bo <clears throat> nic nie zapowiadało burzy, która zapadła. Wieczór był głęboki, spokojny. Zostawili tłumy, stwierdzili, że przeprawią się przez jezioro Galilejskie na drugą stronę, po to, by trochę odpocząć. I kiedy płynęli, Jezus zasnął, a na jeziorze zerwało się niesamowita burza, taka mocna burza, która sprawiała, że właściwie apostołowie bali się o swoje życie, bali się o to, czy będą w stanie dobić do brzegu cali. Więc obudzili Jezusa z takim wyrzutem: Panie, jak to jest, że właściwie my tu giniemy, a Ty sobie śpisz w najlepsze. Jezus od razu wkroczył do akcji, uciszył burzę, uciszył jezioro i zaczął robić wyrzuty apostołom, zarzucać im brak wiary. Myślę sobie, że w naszym życiu często tak jest, że wtedy, kiedy wydaje się, że jest cisza i spokój, kiedy wydaje się, że właściwie nic strasznego się nie może wydarzyć, pojawiają się nowe okoliczności, które nas trwożą, które sprawiają, że się boimy, że nie wiemy, co dalej robić. I mamy takie wrażenie, jakby Jezus spał, jakby nie reagował na to, co się w naszym życiu dzieje. Myślę sobie, że to obudzenie Jezusa, czyli zwrócenie się do Niego, czyli prośba o to, by On uciszył naszą burzę, jest najlepszym, co możemy zrobić. To zaproszenie Jezusa do tej burzy, którą przeżywamy, do tego trudu, do tej sytuacji, w której jesteśmy.
Wiem, że często trudno nam dostrzec tą wyjątkowość Jezusa. I nawet apostołowie tutaj, krocząc z Nim, pytali, kim właściwie On jest. Kto to jest ten Jezus i dlaczego ma taką moc, jakiej my nie mamy? Dlaczego ma taką wiarę, jakiej my nie mamy? Dlaczego potrafi robić rzeczy, które po ludzku są właściwie szalone, są właściwie niemożliwe, które nie powinny się nigdy zdarzyć, bo czy widział ktoś kiedyś, żeby zgromiona, pokrzyczana burza uspokoiła się, żeby wicher, który wieje, który właściwie zareagował na słowo ucisz się. Ale Jezus ma moc uciszyć burzę w moim, w twoim życiu, więc jeżeli przeżywasz ten trud, jeżeli jesteś w takiej sytuacji, w której widzisz, że nie radzisz sobie ze sobą, że nie radzisz sobie z okolicznościami, że nie radzisz sobie z tym wszystkim, co z różnych stron naciska, naciera, uderza, zaproś Jezusa do tej sytuacji. Obudź Go i poproś, by uciszył tę burzę i by pozwolił Ci na takie spokojne spotkanie z Nim i odkrywanie tego, kim On jest w Twoim życiu. Dziękuję.